Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam Was w kolejnym odcinku z Clash Royale i dzisiaj bardzo długi odcinek, ponieważ dzisiaj będziemy odbierać wszystkie nagrody za nowy sezon Pass Royale'a. Udało mi się w końcu zrobić ten Pass Royale po tygodniu, więc Wy w tym momencie zostawcie łapeczkę w górę i zostawcie subskrypcję. I dzisiaj chyba nie popełnię tego błędu, co w poprzednim sezonie, czyli nie będę dodawać sobie kart do moich wszystkich epików, lecz skupię się tylko i wyłącznie na konkretnych kartach, czyli na Giancie, na Zapie i na Poisonie. I może jest szansa, że dzisiaj wymaksuję Poison. Zobaczymy. Także lecimy już z tematem. Na samym początku na to konto wydałem niecałe 50 zł. W tym momencie Poison na 12 levelu, Giant już prawie na 12 levelu, Graveyard 10 level, Log 10 level, ale dobra. Najbardziej skupiam się właśnie na moich trzech kartach, czyli na Zapie, na Giancie i na Poisonie. I dobra, pora odebrać dzisiaj wszystkie nagrody, skiny, skina i tak dalej. To będzie już mój drugi skin na tym koncie, także rozpoczynamy. Lecimy z tematem, bardzo długi odcinek, może nie będę Wam robić cięcia, więc ten odcinek może trwać bardzo, bardzo, bardzo długo. Dobra, let's go, odbieramy sobie tutaj skrzyneczki, otwieramy i tak dalej, więc lecimy na grubo. Dobra, 100 magicznych itemów, jeśli chodzi o commony. Dobra, let's go, let's go, let's go, bez gadania. Dobra, wildcard, ok, następna nagroda, ale czy ja mogę sobie odebrać wszystko z jednej strony, czy nie? Ja to muszę wszystko chyba po kolei odbierać, więc to jest bez sensu. 11 na 10 i już w tym momencie mamy fulla i to mnie właśnie drażni, że zaraz muszę sobie przejść i sobie dodawać to, co nie? Dobra, książka i tutaj nie mogę, nie mogę. Myślę, że jak odbiorę to, to dostanę jeszcze gemy, a tego chciałbym tak naprawdę uniknąć. Dobra, ok, dodaję sobie od razu do Zapa 171, tutaj dodamy od razu do Gianta, zaraz ten Giant będzie 12 level już i tutaj Epic użyjemy oczywiście do Poisona. Przechodzimy szybko do ciągu dalszego odbierania. Dobra, odbieramy 5 na 10. Ok, to mnie strasznie irytuje, serio. Dobra, zapy. I teraz skrzyneczka, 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 skrzyneczka. W sumie nie zobaczyłem, ile może nam wylecieć łącznie gemów z tego pasa. Dobra, chest key odebrany. Let's go, let's go. Tu już mamy fulla. Dobra, skrzyneczka kolejna. Jest, jest, jest. Token, ok.
Skrzyneczka next i teraz uwaga, odbieramy sobie skina. Tak jest, skin, screenshota muszę zrobić. Skin został odblokowany, ok, bardzo ładny. Dobra, super. Ubieramy go. Dobra, może jeszcze sobie na szybkiego przejdę i sobie rzeczywiście dodam, dobra. Kurde, ten Poison, powiem Wam, że dobrze mi idzie, nie? Że może jeszcze w tym miesiącu uda mi się go wymaksować. Zobaczymy, jak będzie po dzisiejszym dniu. Dobra, zaraz Giant kolejny level, a my póki co wracamy do odbierania nagród. Kolejna skrzyneczka. Okej, 10 tysięcy golda. Gold jest bardzo ważny w Clash Royale i w ogóle we wszystkich grach Supercella gold jest mega ważny. Dobra, i tak, teraz 100 tych do commonów. Ale leci, ale leci, ale leci, dobra. Do rare'ów, skrzyneczka. Let's go. I teraz się muszę, nie, jeszcze się nie muszę wracać do moich kart. Ok, nice, super. Chest key kolejny. I tutaj 50. Powiem Wam, że opłaca się kupić pasa. Jak się mnie osoby pytają VCR, czy warto jest kupić pasa? Tak, warto jest kupić pasa i to jeszcze z kodem EWE. Dobra, let's go, let's go, 20. I teraz muszę się wrócić ponownie do moich kart i muszę pododawać. Muszę pododawać, dobra. Przez... O, właśnie, właśnie. Okej. Zaraz w sumie chyba zapas sobie zrobimy na kolejny level. Teraz na pewno zrobimy Gianta. Giant zaraz poleci. Tutaj 29, mamy już 40 na 200. Ulepszamy Gianta na 12 level. Kurde, powiem Wam, że szybko idzie, szybko idzie, fajnie, podoba mi się to w tej grze. Dobra, 46, od razu wpada i teraz wracamy i odbieramy kolejne do epików. O, i co ja tam dostałem? O kurczę, mój magic item poleciał w świat. Dobra, epic token. I teraz muszę się wrócić ponownie, dodać do Poisona. Mamy już w tym momencie 50 na 200. Wracamy się do pasa, odbieramy 5. Powinni troszkę zwiększyć. Ja wiem, że chyba im wyższy level, tym więcej macie miejsca, nie? Dobra, nowa emotka. Tak jest, odblokowana. 4, 3, 2, 1, 0. Dopiero jestem w połowie, dopiero jestem w połowie, naprawdę mega jest. Także to będzie bardzo długi odcinek. Ok, chest key kolejny. Jasne, dobra. Let's go, 20, skrzyneczka. Następna i tutaj mam już chyba fulla z tego, co pamiętam. Znaczy 5 na 10, no to sobie to użyję od razu, nie? Sobie użyję do zapa. Zaraz zap. Zaraz zap będzie już naprawdę na wysokim levelu, chyba na max levelu. Czekajcie, ja to muszę zobaczyć. Nie, 12 level, przepraszam, 12 level. Myślałem, że to już, dobra. Że to już 13 nadchodzi. Dobra, climb. Okej, super. Odbieramy tokena, Reira.
Kurde, ale to leci, co? Dobra, next. Next. Gemy też lecą bardzo ładnie, dobra. Kurde, i znowu straciłem, ale to nic, słuchajcie. Aż tak bardzo nad tym płakać nie będę. Do Zapa, next, do Gianta, next i do Poisona, next. 65 na 200. Także jest naprawdę dobrze. Dobra. Może rzeczywiście teraz wykorzystam do Poisona. Tak jest, do Poisona. Bo coś, kurde, zauważyłem, że mi dość często wylatują te itemy do epików, żeby sobie dodawać karty. 3, 2, 1, 0, Electro Giant. Nienawidzę tej karty. Dobra. Let's go, let's go. Goldzik, jasne. 4, 3, 2, 1. No i teraz mi nie chce wylecieć to do epików. Skrzyneczka. 28, climb, ok. I legenda! Legenda ze skrzyneczki. Jaka legenda? Bandytka, bandytka odblokowana. Nice, sztonks. Dobra, 10 i teraz tutaj i odbieramy skrzyneczkę i wracamy się do naszych kart. I w sumie zaraz będzie 35 level, ale jeszcze na szybkiego sobie tutaj. O właśnie, zap kolejny level, nieźle. Dobra, użyjemy teraz do Gianta i do Poisona. Ej, jesteśmy prawie w połowie do Poisona na max level, także powiem wam, że się cieszę. Nie, kurde, wróćcie. Dobra. Tutaj użyjemy do Graveyarda, jasne. I idziemy ulepszać nasze karty teraz. Ulepszymy Graveyarda na kolejny level. Ulepszymy Zap na kolejny level. Wow, mi ten gold leci. Dobra, super ekstra. I teraz wracamy do naszego pasa. I uwaga, kolejny wild card. Legendarna. I tutaj skrzyneczka. Mamy w tym momencie Book of Cards Epic. Przy okazji wbiłem sobie 10 level, także jest dobrze. I okej, co my tutaj mamy? Dobra, wykorzystamy sobie. I teraz jak dostałem większy level, to powiększyły mi się to miejsce na te karty wszystkie. Powiem wam, że zrobiłem kolejny błąd. Ej, kolejny błąd zrobiłem podczas otwierania tego Pass Royala, ponieważ dostałem księgi, które w tym momencie mogą mi wymaksować, są w stanie wymaksować mój Poison oraz mojego Gianta, a ja wszystkie te epickie i te rare i tak, i te rzadkie itemki wrzucałem do Gianta i do I do Poisonu. I mogłem to zrobić inaczej, mogłem to zrobić, wrzucić do innej, kurde, do innej karty epickiej, do innej karty rare, która by mi się rzeczywiście by mi się przydała za jakiś czas, a niestety, no, zrobiłem źle. Zrobiłem bardzo źle. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Niestety człowiek się uczy na błędach. Jest to mój drugi sezon w Clash Royale. Popełniłem błąd, ale dobra. Przynajmniej za niedługo w kolejnym odcinku wymaksuję tego Poisona i wymaksuję tego Gianta i to będą moje pierwsze dwie max karty w Clash Royale po bardzo długiej przerwie. I to tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Otworzyliśmy cały Pass Royale. Zrobiłem źle po raz kolejny. Mówi się trudno. Mówi się trudno. Człowiek uczy się na błędach. To tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Ja się z Wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Cześć, pozdrawiam. Yo!